Cześć, mój drogi przyjacielu, moja droga przyjaciółko. Dziś chcę podzielić się z tobą czymś wyjątkowym, czymś, co być może właśnie teraz potrzebujesz usłyszeć. Wiesz, życie czasami przynosi nam wyzwania, które wydają się niemożliwe do przezwyciężenia. Tracimy ważne rzeczy, ukochane osoby, okazje, które wydawały się jedyne w swoim rodzaju i zastanawiamy się, co mogło być inaczej, prawda? Ale chcę, żebyś wiedział jedną bardzo ważną rzecz. Bóg widzi to wszystko. On zna każdy szczegół twojej historii, każdą łzę, którą uroniłeś, każdą noc, kiedy nie mogłeś spać, myśląc o tym, co straciłeś. I co więcej, On głęboko troszczy się o ciebie. Nie bez powodu psalmista napisał: Pan jest blisko skruszonych w sercu i wybawia złamanych na duchu. Psalm trzydzieści trzy, dziewiętnaście. Może teraz czujesz się właśnie tak, że złamanym sercem, przygnębiony na duchu, ale chcę, żebyś wiedział, że właśnie w takich chwilach Bóg jest najbliżej ciebie, nawet jeśli nie czujesz Jego obecności. On pracuje za kulisami, przygotowując coś wspaniałego, aby przywrócić wszystko, co straciłeś. Jak jest napisane w Księdze Joela dwa dwadzieścia pięć, wynagrodzę wam lata, które pożarła szarańcza. Bóg może to zrobić także dla ciebie, mój przyjacielu. On może wziąć te połamane kawałki twojego życia i przekształcić je w coś jeszcze piękniejszego niż wcześniej. Przypominam sobie fragment z Księgi Hioba, który mówi: Pan dał, Pan zabrał. Niech będzie błogosławione imię Pana. Hiob jeden dwadzieścia jeden. Hiob przeszedł przez straszliwe próby, stracił wszystko, co miał, ale zachował swoją niezachwianą wiarę. A na końcu Bóg nie tylko przywrócił mu wszystko, co stracił, ale pobłogosławił go podwójnie. To skłania mnie do myślenia, a jeśli twoje straty są tak naprawdę przygotowaniem do czegoś znacznie większego? Czy kiedykolwiek zatrzymałeś się, aby zastanowić się nad wszystkimi dobrymi rzeczami, które Bóg już uczynił w twoim życiu? Czasami skupiamy się tak bardzo na tym, co straciliśmy, że zapominamy dziękować za to, co mamy. Psalmista Dawid napisał: Błogosław duszo moja Pana i nie zapominaj o wszystkich Jego dobrodziejstwach. Psalm sto trzy, dwa. Co powiesz na to, abyśmy teraz zrobili pauzę i podziękowali razem? Zamknij na chwilę oczy i pomyśl o trzech rzeczach, za które jesteś wdzięczny. Wiesz, mój przyjacielu, Bóg nie obiecuje, że nasze życie będzie doskonałe lub wolne od problemów, ale obiecuje być z nami w każdej chwili. Jak jest napisane w Księdze Izajasza czterdzieści jeden dziesięć. Nie bój się, bo ja jestem z tobą. Nie lękaj się, bo ja jestem twoim Bogiem. Umocnię cię i wspomogę cię i podtrzymam cię prawicą sprawiedliwości mojej.
Jakie to pocieszające słowa, prawda? Może myślisz teraz, ale ty nie wiesz, co straciłem. To niemożliwe do odzyskania. Rozumiem. Są straty, które wydają się nieodwracalne, ale pamiętaj, dla Boga nie ma nic niemożliwego. Może nie przywróci dokładnie w ten sam sposób, ale może przynieść coś jeszcze lepszego. Jak mówi prorok Joel, wynagrodzę wam lata, które pożarła szarańcza. Joel dwa dwadzieścia pięć. Bóg ma moc przekształcić nasze największe straty w niespodziewane błogosławieństwa. Pomyśl o Józefie, synu Jakuba. Został sprzedany jako niewolnik przez własnych braci, niesłusznie uwięziony, zapomniany. Ileż strat. Ale Bóg miał większy plan. Na końcu Józef został gubernatorem Egiptu i mógł uratować swoją rodzinę i cały lud przed głodem. Sam powiedział do braci: wy zamierzaliście źle uczynić przeciwko mnie, ale Bóg zamierzył to ku dobremu. Rodzaju pięćdziesiąt dwadzieścia. A co jeśli Bóg robi to samo z tobą teraz? Czasami musimy coś stracić, aby zrobić miejsce na nowe, które Bóg chce przynieść. To jak przycinanie. Wydaje się bolesne w chwili obecnej, ale jest konieczne, aby roślina mogła rosnąć silniejsza i przynosić więcej owoców. Jezus nauczał: ja jestem prawdziwą winoroślą, a Ojciec mój jest ogrodnikiem. Każdą latorośl, która we mnie nie przynosi owocu, odcina. Jan piętnaście, jeden, dwa. Zaufaj procesowi, mój przyjacielu. Bóg wie, co robi. Pamiętasz historię wdowy z Sarepty? Była gotowa przygotować swój ostatni posiłek przed śmiercią z głodu wraz ze swoim synem. Ale Bóg posłał proroka Eliasza i cudownie mąka i oliwa nigdy się nie skończyły. Bóg nie tylko przywrócił to, co straciła, ale także podtrzymywał ją przez długi czas. Jak jest napisane, mąka w garncu nie wyczerpała się i oliwa w bańce nie ubywała. Pierwsze z Królów siedemnaście szesnaście. Bóg może uczynić to samo dla ciebie. Słyszałeś o Noemi. Straciła męża i dwóch synów, pozostając sama na obcej ziemi. Myślała, że Bóg ją opuścił, ale Bóg miał inne plany. Poprzez swoją synową Rut, Noemi została pobłogosławiona wnukiem, który stał się dziadkiem króla Dawida. Z jej linii narodził się sam Jezus. Zobacz, jak Bóg może przekształcić nasze największe tragedie w niewyobrażalne błogosławieństwa. Może czujesz się jak Piotr, kiedy trzy razy zaparł się Jezusa. Poczucie winy i wstydu go przytłaczało, ale Jezus go nie opuścił. Wręcz przeciwnie, całkowicie go przywrócił i potężnie użył do budowania swojego kościoła.
Przypomnij sobie słowa Jezusa: Szymonie, synu Jana, czy miłujesz mnie? Paś owce moje. Jan dwadzieścia jeden, szesnaście. Nieważne, co straciłeś lub gdzie zawiodłeś, Bóg może i chce cię przywrócić. Wiesz, mój przyjacielu, czasami Bóg pozwala nam przechodzić przez okresy niedostatku, aby nauczyć nas całkowicie na Nim polegać. Pomyśl o Izraelitach na pustyni. Nie mieli nic, ale Bóg podtrzymywał ich manną z nieba i wodą ze skały. Jak jest napisane, upokarzał cię, dozwalając ci łaknąć, a potem karmił cię manną. Powtórzonego prawa osiem trzy. Jakże potężna lekcja o zaufaniu Bogu w każdych okolicznościach. Przypomnij sobie także historię Hioba. Stracił wszystko, bogactwo, zdrowie, dzieci, ale zachował swoją integralność i wiarę. Na końcu Bóg nie tylko przywrócił mu wszystko, co stracił, ale także pobłogosławił go podwójnie. Jak jest napisane, błogosławił Pan ostatnie lata Hioba więcej niż początkowe. Hiob czterdzieści dwa dwanaście. To skłania mnie do myślenia, a jeśli najlepsze w twoim życiu dopiero przed tobą? Czasami nasze straty są konsekwencją naszych własnych błędnych wyborów. Jak marnotrawny syn, który roztrwonił cały swój majątek. Ale przypomnij sobie, jak kończy się ta historia. Ojciec przyjął go z otwartymi ramionami, całkowicie go przywracając. Jezus powiedział, ten mój syn był umarły, a znów ożył, zaginął, a odnalazł się. Łukasz piętnaście dwadzieścia cztery. Nieważne, jak daleko zaszedłeś, Bóg czeka, aby cię przywrócić. Pomyśl o Dawidzie. Popełnił cudzołóstwo i morderstwo, tracąc pokój i wspólnotę z Bogiem. Ale kiedy szczerze się nawrócił, Bóg mu przebaczył i przywrócił go. Psalm pięćdziesiąty pierwszy jest pięknym świadectwem tego. Stwórz we mnie serce czyste, o Boże, i odnow we mnie ducha prawego. Psalm pięćdziesiąty jeden, dwanaście. Bóg może uczynić to samo dla ciebie, mój przyjacielu. On jest specjalistą od nowych początków. Może czujesz się jak uczniowie po ukrzyżowaniu Jezusa. Wszystkie twoje nadzieje wydawały się stracone, ale trzeciego dnia Jezus zmartwychwstał. Wyobraź sobie ich radość, gdy zobaczyli, że nie tylko odzyskali to, co stracili, ale zyskali coś znacznie większego – pewność życia wiecznego. Jak powiedział Jezus, ja jestem zmartwychwstaniem i życiem. Jan jedenaście dwadzieścia pięć. On może przynieść nowe życie do najbardziej martwych obszarów twojego istnienia. Pamiętaj historię Rut. Straciła męża i opuściła swoją ojczyznę, aby podążać za swoją teściową.
Wydawało się, że straciła wszystko, ale Bóg zaprowadził ją do Booza, który stał się jej odkupicielem. Nie tylko odzyskała rodzinę, ale stała się prababką króla Dawida. Jak jest napisane, błogosławiony niech będzie Pan, który cię dziś nie zostawił bez odkupiciela. Rut cztery czternaście. Bóg może przekształcić twoje największe straty w zaskakujące zyski. Pomyśl o Pawle. Stracił wszystko, co cenił w swoim poprzednim życiu. Status, reputację, bezpieczeństwo. Ale odkrył, że zyskał coś znacznie większego w Chrystusie. Napisał: uważam wszystko za stratę ze względu na najwyższą wartość poznania Chrystusa Jezusa, mojego Pana. Filipian trzy osiem. Czasami Bóg pozwala nam stracić coś dobrego, aby dać nam coś niezwykłego. Czy słyszałeś o Esterze? Straciła swoich rodziców, swoją wolność, a nawet swoje imię. Ale Bóg umieścił ją w pozycji, by mogła ocalić cały swój lud. Jak powiedział jej Mordechaj, a kto wie, czy nie ze względu na tę właśnie chwilę dostąpiłaś godności królewskiej. Ester cztery czternaście. A jeśli twoje straty są w rzeczywistości przygotowaniem do większej misji, którą Bóg ma dla ciebie? Pamiętaj o Mojżeszu. Stracił swój status księcia Egiptu i spędził czterdzieści lat na pustyni jako pasterz owiec. Ale to właśnie w tym okresie Bóg przygotował go do prowadzenia ludu Izraela. Jak jest napisane, Mojżesz był wykształcony we wszelkiej mądrości Egipcjan i był mocny w słowach i czynach. Dzieje apostolskie siedem dwadzieścia dwa. Bóg może użyć twoich czasów straty jako okresów przygotowania. Pomyśl o Jeremiaszu. Stracił swoją wolność, swoją reputację, a nawet nadzieję w niektórych momentach. Ale w środku tego wszystkiego napisał: albowiem ja wiem, jakie myśli mam o was, mówi Pan. Myśli o pokoju, a nie o niedoli, aby zgotować wam przyszłość i nadzieję. Jeremiasz dwadzieścia dziewięć, jedenaście. Nawet gdy wszystko wydaje się stracone, Bóg ma plan dobra dla ciebie. Może czujesz się jak Izraelici przed Morzem Czerwonym, wróg z tyłu, nieprzebyte morze przed nimi. Wydawało się, że stracili wszystko, ale Bóg otworzył morze. Jak powiedział Mojżesz, nie bójcie się, stójcie i patrzcie na zbawienie od Pana, które zgotuje wam dzisiaj. Wyjście czternaście, trzynaście. Bóg może otworzyć drogi tam, gdzie wydaje się, że nie ma wyjścia. Pamiętaj o Danielu w jaskini lwów. Stracił swoją wolność i był na skraju utraty życia. Ale Bóg zamknął usta lwom, jak jest napisane. Mój Bóg posłał swojego anioła i zamknął paszczę lwom. Daniel sześć, dwadzieścia dwa.
Bóg może cię chronić i przywrócić nawet w najtrudniejszych sytuacjach. Pomyśl o Łazarzu. Stracił swoje życie. Ale Jezus wezwał go z grobu. Jak powiedział Jezus, ja jestem zmartwychwstaniem i życiem. Kto we mnie wierzy, choćby i umarł, żyć będzie. Jan jedenaście dwadzieścia pięć. Nie ma tak wielkiej straty, której Bóg nie mógłby odwrócić, ani tak martwej sytuacji, której nie mógłby ożywić. Zastanawiałeś się nad historią Józefa, sprzedany jako niewolnik przez swoich własnych braci, fałszywie oskarżony, zapomniany w więzieniu. Ileż strat! Ale na końcu Bóg podniósł go do pozycji władzy, by uratować wiele istnień. Jak sam powiedział, wy myśleliście przeciw mnie źle, ale Bóg obrócił to w dobro. Rodzaju pięćdziesiąt dwadzieścia. Bóg może przekształcić twoje największe niesprawiedliwości w zaskakujące błogosławieństwa. Pamiętaj o Annie, matce Samuela. Cierpiała z powodu braku dzieci, czując się pomniejszoną i bezwartościową. Ale gdy zawołała do Boga całym swoim sercem, nie tylko dał jej syna, ale uczynił go jednym z największych proroków Izraela. Jak jest napisane, o tego chłopca się modliłam i Pan spełnił moją prośbę, którą do niego zanosiłam. Pierwszy Samuela jeden dwadzieścia siedem. Bóg może przekształcić twój największy ból w największe błogosławieństwo. Pomyśl o Jakubie. Walczył z Bogiem, tracąc siłę w swoim biodrze, ale w tym procesie straty zyskał nową tożsamość i błogosławieństwo. Jak jest napisane, nie będziesz już nazywał się Jakub, ale Izrael, Rodzaju trzydzieści dwa dwadzieścia osiem. Czasami musimy stracić coś z nas samych, aby zyskać coś znacznie większego od Boga. Może czujesz się jak uczniowie w burzy, myśląc, że Jezus śpi, gdy ty tracisz wszystko. Ale pamiętaj, jak kończy się ta historia. Jezus wstaje i uspokaja burzę jednym słowem. Powiedział, czemu bojaźliwi jesteście? Jakże to jeszcze nie macie wiary? Marka cztery czterdzieści. Ufaj, że Jezus może uspokoić burzę w twoim życiu. Pamiętaj o Naamanie, dowódcy armii syryjskiej. Prawie stracił szansę na uzdrowienie z trądu z powodu swojej dumy, ale gdy się poniżył i posłuchał, został całkowicie uzdrowiony. Jak jest napisane, zszedł więc i zanurzył się siedem razy w Jordanie, według słowa męża Bożego, i jego ciało stało się czyste jak ciało małego dziecka. Drugiej Królów pięć czternaście. Czasami musimy się poniżyć, aby otrzymać Boże przywrócenie. Pomyśl o Pawle i Sylasie w więzieniu. Stracili swoją wolność, ale nie stracili swojej radości i wiary. I co się stało? Trzęsienie ziemi otworzyło drzwi więzienia. Jak jest napisane, o północy Paweł i Sylas modlili się i śpiewali hymny Bogu, a więźniowie ich słuchali. Nagle powstało wielkie trzęsienie ziemi, także fundamenty więzienia się zachwiały. Dzieje apostolskie szesnaście, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć.
Twoja pochwała w czasie strat może otworzyć zaskakujące drzwi. Zastanawiałeś się nad kobietą cierpiącą na krwotok. Straciła zdrowie, pieniądze i pozycję społeczną przez dwanaście lat. Ale gdy dotknęła skraju płaszcza Jezusa z wiarą, natychmiast została uzdrowiona. Jezus powiedział jej: Córko, twoja wiara cię uzdrowiła. Idź w pokoju. Łukasz osiem czterdzieści osiem. Nieważne, jak długo cierpisz z powodu strat, jeden dotyk wiary w Jezusa może wszystko zmienić. Pamiętaj o Zacheuszu. Zdobył dużo pieniędzy, ale stracił szacunek i godność. Kiedy Jezus go wezwał, nie tylko odzyskał swoją integralność, ale także zyskał zbawienie. Jezus ogłosił: Dziś zbawienie stało się udziałem tego domu, bo i on jest synem Abrahama, albowiem Syn Człowieczy przyszedł szukać i zbawić to, co zginęło. Łukasz dziewiętnaście, dziewięć, dziesięć. Jezus może przywrócić nie tylko to, co straciłeś materialnie, ale także twoją godność i cel. Pomyśl o Marcie i Marii, kiedy straciły swojego brata Łazarza. Myślały, że jest już za późno, że straciły całą nadzieję. Ale Jezus przyszedł i powiedział: Ja jestem zmartwychwstaniem i życiem. Kto we mnie wierzy, choćby i umarł, żyć będzie. Jan jedenaście dwadzieścia pięć. A potem wskrzesił Łazarza. Nigdy nie jest za późno, aby Bóg działał w twoim życiu, mój przyjacielu. Pamiętaj o Dawidzie stawiającym czoła Goliatowi. Wszyscy żołnierze izraelscy stracili odwagę wobec tego olbrzyma. Ale Dawid zaufał Bogu i zwyciężył. Powiedział: Ty idziesz na mnie z mieczem, włócznią i oszczepem, a ja idę na ciebie w imię Pana zastępów. Pierwszego Samuela siedemnaście czterdzieści pięć. Bóg może dać ci zwycięstwo nad olbrzymami, które odbierają ci nadzieję. Może czujesz się jak Izraelici na wygnaniu w Babilonie. Stracili swoją ziemię, swoją świątynię, swoją tożsamość jako naród. Ale Bóg obiecał przez proroka Jeremiasza: Albowiem ja wiem, jakie myśli mam o was, mówi Pan, myśli o pokoju, a nie o niedoli, aby zgotować wam przyszłość i nadzieję. Jeremiasz dwadzieścia dziewięć, jedenaście. Nawet na wygnaniu Bóg ma plany dobra dla ciebie. Pomyśl o Bartymeuszu, ślepcu, którego Jezus uzdrowił. Stracił wzrok, ale nie stracił nadziei. Kiedy usłyszał, że Jezus przechodzi, krzyknął z całych sił. A Jezus go uzdrowił, mówiąc: Idź, twoja wiara cię uzdrowiła. Marka dziesięć pięćdziesiąt dwa. Nie pozwól, aby twoje straty powstrzymały cię od wołania do Jezusa. On może przywrócić ci wzrok, zarówno fizyczny, jak i duchowy. Pamiętaj o Piotrze chodzącym po wodzie. Kiedy odwrócił wzrok od Jezusa i spojrzał na falę, zaczął tonąć. Ale gdy zawołał: Panie, ratuj mnie! Jezus natychmiast wyciągnął rękę i go uchwycił. Mateusz czternaście trzydzieści trzydzieści jeden.
Nawet kiedy czujesz, że toniesz w swoich stratach, szczere wołanie do Jezusa może cię uratować. Zastanawiałeś się nad przypowieścią o zagubionej drachmie? Kobieta przeszukała cały dom, aż znalazła zgubioną monetę. Jezus powiedział: powiadam wam, radość powstaje u aniołów bożych z jednego grzesznika, który się nawraca. Łukasz piętnaście dziesięć. Bóg cieszy się z odnalezienia i przywrócenia tego, co było zgubione, w tym także ciebie. Pomyśl o Jariuszu, przywódcy synagogi. Jego córka była na skraju śmierci, a on stracił wszelką nadzieję, kiedy powiedzieli mu, że umarła. Ale Jezus powiedział: nie bój się, tylko wierz, Marka pięć trzydzieści sześć. I wskrzesił dziewczynkę. Nieważne, jak beznadziejna wydaje się twoja sytuacja, Jezus może przynieść nowe życie. Pamiętaj o Pawle, który cierpiał z powodu ciernia w ciele. Trzykrotnie prosił Boga, aby go usunął, ale Bóg odpowiedział: wystarczy ci mojej łaski, moc bowiem w słabości się doskonali. Drugi Koryntian dwanaście dziewięć. Czasami Bóg nie usuwa naszych strat, ale daje nam łaskę, aby je pokonać i wzmocnić się przez nie. Może czujesz się jak uczniowie po ukrzyżowaniu Jezusa. Stracili swojego mistrza, swoją nadzieję, swoją przyszłość. Ale trzeciego dnia Jezus zmartwychwstał. Powiedział: pokój wam. Jan dwadzieścia dziewiętnaście. Jezus może przynieść pokój i przywrócenie nawet w najbardziej beznadziejnych sytuacjach. Pomyśl o Samarytance przy studni. Straciła swoją reputację, swoją godność, przechodząc przez kilka nieudanych związków. Ale Jezus ją spotkał i zaoferował wodę żywą. Powiedział: kto napije się wody, którą ja mu dam, nie będzie pragnął na wieki. Jan cztery czternaście. Jezus może zaspokoić najgłębsze pragnienia twojej duszy, nieważne ile straciłeś. Pamiętaj o Jonatanie, synu Saula. Zrezygnował z tronu, który należał mu się z prawa, tracąc swoją przyszłość jako król. Ale zyskał coś znacznie większego, prawdziwą przyjaźń z Dawidem i miejsce w historii ludu Bożego. Jak jest napisane, dusza Jonatana związała się z duszą Dawida i umiłował go Jonatan jak samego siebie. Pierwszy Samuela osiemnaście jeden. Czasami to, co wydaje się stratą, może być początkiem czegoś znacznie cenniejszego. Czy myślałeś kiedyś o Hagar, służącej Sary? Została wypędzona na pustynię z synem, tracąc wszystko. Ale Bóg ją tam znalazł i pokazał jej źródło wody, ratując ich życie. Anioł jej powiedział: Bóg usłyszał płacz chłopca. Rodzaju dwadzieścia jeden siedemnaście. Bóg słyszy twój płacz na pustyni twoich strat i może pokazać ci niespodziewane źródła zaopatrzenia.
Pomyśl o Gedeonie, ukrywającym się w tłoczni winogron ze strachu przed Midianitami. Stracił całą odwagę i poczucie własnej wartości. Ale Bóg nazwał go potężnym wojownikiem i użył go do wyzwolenia Izraela. Anioł powiedział: Pan jest z tobą, potężny wojowniku. Sędziów sześć, dwanaście. Bóg widzi w tobie potencjał, którego może sam nie dostrzegasz. Pamiętaj o Deborze, w czasach, gdy kobiety miały bardzo mało miejsca w społeczeństwie, ale Bóg ją wywyższył jako sędzinę i prorokinię, prowadząc Izrael do zwycięstwa. Śpiewała: Powstań, powstań, Deboro, powstań, powstań, zaśpiewaj pieśń. Sędziów pięć dwanaście. Bóg może obudzić w tobie talenty i dary, o których nawet nie wiedziałeś, że posiadasz. Może czujesz się jak paralityk przy sadzawce Betesda. Przez trzydzieści osiem lat czekał na uzdrowienie, które wydawało się niemożliwe. Ale Jezus przyszedł i zapytał, czy chcesz być uzdrowiony? Jana pięć sześć. I uzdrowił go natychmiast. Jezus może przynieść uzdrowienie i odnowienie nawet w najbardziej chronicznych sytuacjach twojego życia. Pomyśl o Rut Moabitce. Straciła męża, opuściła swoją ziemię i lud, aby podążać za teściową Noemi. Wydawało się, że straciła wszystko, ale Bóg przyprowadził ją do Boaza, jej odkupiciela, i stała się prababką króla Dawida. Jak jest napisane, błogosławiony niech będzie Pan, który dziś nie zostawił cię bez odkupiciela. Rut cztery czternaście. Bóg może przemienić twoje największe straty w zaskakujące zyski. Pamiętaj o Szczepanie, pierwszym męczenniku chrześcijańskim. Stracił życie za swoją wiarę, ale zyskał chwalebną wizję Jezusa. Jak jest napisane, ale Szczepan, pełen Ducha Świętego, spojrzał w niebo i ujrzał chwałę Bożą i Jezusa stojącego po prawicy Boga. Dzieje apostolskie siedem pięćdziesiąt pięć. Czasami nasze największe straty mogą prowadzić do głębokich doświadczeń duchowych. Czy zastanawiałeś się nad Marią Magdaleną? Straciła wszystko z powodu życia w grzechu, opętana przez siedem demonów. Ale Jezus ją uwolnił i całkowicie odnowił. Stała się pierwszym świadkiem zmartwychwstania. Jezus jej powiedział: idź do moich braci i powiedz im, wstępuję do Ojca mojego i Ojca waszego, do Boga mojego i Boga waszego. Jana dwadzieścia siedemnaście. Nieważne, jak zagubione może wydawać się twoje życie, Jezus może dać ci nowy początek i nowy cel. A teraz, mój przyjacielu, zróbmy przerwę i pomódlmy się razem. Zamknij oczy i powtarzaj za mną w sercu: Ojcze Niebieski, dziękuję Ci za Twoją stałą obecność w moim życiu. Dziękuję, że nawet gdy nie rozumiem, wiem, że Ty masz wszystko pod kontrolą.
Oddaję Tobie wszystkie moje straty, wszystkie moje bóle. Proszę, abyś przemienił je w błogosławieństwa, tak jak to robiłeś wielokrotnie w życiu swoich sług. Odnów moją nadzieję, odnów moje siły. Pomóż mi ufać Tobie z całego serca, nawet gdy nie widzę drogi przed sobą. W imię Jezusa, amen. Pamiętaj, mój przyjacielu, Bóg nie skończył pisać Twojej historii. Najlepszy rozdział może się dopiero zaczynać. Kontynuuj ufanie, kontynuuj oczekiwanie. Bóg jest wierny i On przywróci wszystko, co straciłeś, w sposób, którego nawet sobie nie wyobrażasz. Jeśli ten film poruszył Twoje serce, proszę, nie zatrzymuj tego tylko dla siebie. Kliknij przycisk like i udostępnij go komuś, kto może potrzebować tej wiadomości nadziei. I nie zapomnij sprawdzić innych filmów na końcu ekranu. Jestem pewien, że one również będą błogosławieństwem dla Ciebie. Niech Bóg Cię obficie błogosławi. Do zobaczenia następnym razem.